Przypuszczałem, że tylu Państwa skorzysta z naszego zaproszenia. Jest nam tym bardziej miło, że uroczystość jest bardzo ważna dla nas tutaj, mieszkańców ziemi tarnogórskiej, bo chcemy, aby ta nasza komunikacja jakby przeskoczyła na następny etap, wyższy etap.
Dwakroć z tego dworca odjeżdżały patrole saperskie. Powiedziałem, że będę dziękował Wojsku Polskiemu przy każdej tylko okazji, kiedy mogę dziękować. To, że bezpiecznie dwa niewybuchy z tego miejsca usunięto i nie zablokowano przy okazji całego miasta, że zrobiono to w tym jeszcze dniu, kiedy te pociski zostały odkryte. Dziękuję Wojsku Polskiemu, dziękuję saperom.
To jest naprawdę bardzo dobry i nowoczesny dworzec i rzeczywiście można zazdrościć, ale nie KZK GOP, tylko każde miasto, dlatego że KZK GOP jest tak, że każde miasto oddzielnie zarządza swoim dworcem i naprawdę by się chciało, żeby w każdym mieście, dużym mieście, 200-tysięcznym, a takich miast jest kilka, żeby w każdym mieście był taki dworzec. No, jest tylko w Tarnowskich Górach. Mam nadzieję, że w innych miastach też takie dworce powstaną.
I to chyba słychać, ale parę słów jeszcze muszę. To wszystko razem tutaj przez 18 miesięcy funkcjonowało i chyba jakoś funkcjonowało tak, że efekt mamy taki, jak widać.
Międzygminny Związek Komunikacji Pasażerskiej, przecież to 9 samorządowców, którzy wspólnie muszą zdecydować o tak dużej inwestycji rzutującej na następne lata. Decyzja o programie funkcjonalno-użytkowym, zanim ogłoszono konkurs. W chwili ogłoszenia konkursu byliśmy gotowi. Złożyliśmy wniosek. I tu następne nazwisko, które trzeba dzisiaj wymienić. To nazwisko to Adam Matusiewicz. Bez jego wsparcia i osobistego zaangażowania byłoby nam ten dworzec zbudować czy pozyskać środki europejskie na budowę tego dworca niezwykle trudno. Dziękujemy, panie Adamie.